Dobrze, jeszcze zanim przejdziemy, krótkie zasady, bo będzie dzisiaj intensywnie. Mamy do zrobienia cztery ćwiczenia, które są dość rozbudowane, dość długie i ja bym bardzo chciał, żebyśmy zrobili cztery, które mamy dzisiaj planowane w te nasze dwie godziny i dziesięć minut, które zostały. I żeby to zrobić, yy, chciałbym, yy, żebyśmy się trzymali pewnych prostych zasad. Generalnie jak to będzie wyglądać. Yy, przed każdym ćwiczeniem ja będę omawiał, o co w nim chodzi, yy, pokrótce. Yy, będziemy korzystać z czterech różnych technik dzisiaj. Będzie brainstorming, analiza rynku bądź benchmarking. Będziecie tworzyć user case diagram i będziecie tworzyć user flow yy, diagram. Przy czym ja mam świadomość, że use case i user flow to może być za mało czasu, co tutaj jest przeznaczone, czyli dwadzieścia minut, ale mam pomysł, jak to zrobić, żebyście z jednej strony poznali, co to jest i po co to jest. A wiecie, jak będziecie chcieli bardzo zgłębić ten temat w sposób, w sposób dogłębny, bo ja tutaj przedstawię, powiedzmy, taką uproszczoną wersję, która jest zupełnie wystarczająca dla klientów biznesowych, no to wiecie, to wtedy już trzeba będzie, jak to w I T, trochę we własnym zakresie. Będziecie podzieleni na grupy, tak jak to było poprzednio. Ja będę chodził po pokojach. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, gdzieś utkniecie, ja chętnie odpowiem. Zanim też zaczniemy i rozdzielimy się na pokoje, po wytłumaczeniu też będzie chwila, ja wyjaśnię jakieś wątpliwości. Jeżeli będą jakieś pytania, to prosiłbym, żeby one były w kontekście tych ćwiczeń, żebyśmy nie tracili czasu na inne rzeczy. Jeżeli będziecie chcieli zapytać o jakieś rzeczy w szczególe odnoszące się do tego, bądź naokoło, generalnie do, nie wiem, warsztatów, zdobywania klienta i tak dalej. Jeżeli nam zostanie czasu, to zrobimy to na końcu. Jeżeli nie, to skrzętnie notujcie swoje pytania i wrzućcie mi je potem na Telegram. Ja na nie odpiszę w wolnej chwili, pewnie jutro rano bardziej niż dzisiaj wieczorem, ale odpowiem na wszystkie. Chodzi o to, żeby zachować ten taki płynny flow i żebyśmy wyrobili dzisiaj z tym, co jest planowane, żeby tego nie zostawiać na jutro, bo jutro też jest intensywnie.